Jak rosyjska propaganda kreuje scenariusz kapitulacji Ukrainy i dzieli świat w nowym odcinku 60 Minutes, rosyjska telewizja nadal kształtuje narrację o nieuchronności ukraińskich ustępstw i całkowitym przeniesieniu centrum decyzyjnego z Kijowa do Waszyngtonu.
Привет, друзья! Это программа «Империя лжи», в которой мы говорим о манипуляциях и дезинформации российских СМИ. Сегодня поговорим о том, как российская пропаганда оформляет капитуляционный сценарий для Украины и расколется. В новом выпуске «60 минут» российское телевидение продолжает формировать нарратив о неизбежности украинских уступок и о полном смещении центра принятия решений из Киева в Вашингтон.
Fabuła koncentruje się wokół dwóch kluczowych idei. Czas Zełenskiego się kończy i Europa nie ma już kontroli.
Сюжет строится вокруг двух ключевых идей.
Program splata rozbieżne źródła, zarówno prawdziwe, jak i fikcyjne, w spójny obraz, w którym los Ukrainy jest skutecznie przesądzony, a Zachód podzielony.
Время Зеленского истекает, и Европа больше не контролирует ситуацию. Передача объединяет разрозненные источники, реальные и вымышленные, в цельную картину, где судьба Украины фактически предрешена, а Запад расколот.
Pierwsza kluczowa teza: Trump stawia Ukrainie ultimatum. Program rozpoczyna się stwierdzeniem, że Zełenski musi zaakceptować amerykański plan pokojowy w nadchodzących dniach.
Главный тезис: Трамп дает Украине ультиматум. Передача открывается заявлением, что Зеленский должен принять американский план мира в ближайшие дни.
Od pierwszych minut tworzy się poczucie ścisłego terminu, symbolicznie związanego ze świętami Bożego Narodzenia, nadając sytuacji wrażenie odliczania do zera.
С первых минут создается ощущение жесткого дедлайна, привязанного к символическим Рождеству, что позволяет придать ситуации характер часов нулю.
Propagandyści twierdzą, że Trump jest przekonany, że Ukraina przegrywa.
Пропагандисты утверждают, что Трамп убежден, что Украина проигрывает, США настаивают на передаче Донбасса России, Зеленский обязан капитулировать, иначе он останется один.
USA nalegają na oddanie Donbasu Rosji. Zełenski musi skapitulować, inaczej zostanie sam sobie. Żadne z tych twierdzeń nie znajduje potwierdzenia w dokumentach publicznych, ale logika programu nie wymaga weryfikacji faktycznej.
Ни одно из этих утверждений не подтверждено публичными документами. Однако в логику программы фактологическая проверка не требуется.
Celem jest wywołanie presji emocjonalnej i poczucia braku alternatywy.
Цель – создать эмоциональное давление и ощущение безальтернативы.
Pozostało zaledwie kilka dni do katolickich świąt Bożego Narodzenia, które Trump uważa za kolejny termin na rozwiązanie konfliktu. Szczegóły w naszym raporcie. Trump jest przekonany, że Rosja wygra. Wyraźnie stwierdza, że Zełenski musi się podporządkować we wszystkim. Jest całkiem oczywiste, jaki kurs teraz obiera. Maksymalna presja na Zełenskiego, w tym żądania przeprowadzenia wyborów. Prezydent Trump powiedział w nowym wywiadzie, że Ukraina, cytuję, przegrywa. Trump powiedział Politico, że pozycja Rosji jest silniejsza w kluczowym momencie negocjacji w sprawie rozwiązania konfliktu ukraińskiego. Wygląda na to, że prezydent wbił sobie do głowy, że Donbas i tak powinien trafić do Rosji.